Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta razem z Dolinką.
Cześć.
Jesteśmy na serwerze V, y, na M C Survi z P V P z kitami. I przetestujemy, co to jest. Tutaj się losuje swoje klasy. Ogólnie. O, ja teraz właśnie sobie pierwszą wylosuję. Dolinka wylosowała, wypadł jej e, kaktus, a mi wypadnie magik. O, i ta ona jest warta osiemset pięćdziesiąt coinsów, także...
A, a moja siedemset.
No, także okej. I to ma diaksowy miecz, latanie ma i zupę grzybową.
Latanie?
No, nie wiem.
A mój ma diaksowy miecz i zupy.
Co to robi? Co to robi? Nie wiem, co to robi. Okej. O, tam już jest pierwsza klepa. Aha, ja mam set żelazny, to spoko. Idziemy, tego, ktoś mnie bije.
<laughs> Ja. Dobra, sojusz, pomogę ci.
O Jezu! Ej, on ma tego! On ma tego! Eee, jak to się nazywa?
Czego? Kilaurę?
No właśnie, no Killaur, patrz jak on bije.
Wiem, bo mnie też zabił.
Ale no nie o to chodzi, patrz jak on bije.
No wiem, nie przerywa jakby.
Jesteś ty? Nie, to nie ty, to jakiś koleś.
Teraz jestem.
Ja mam beznadziejną klasę. No patrz jak on bije.
No, czekaj, pomogę ci.
Jezus Maria. To się będzie kiepski.
Szybko zupa. Wiesz, że jak się tą zupę naciśnie, to na życie daje.
A naciść nie trzeba je trzymać?
Nie.
O. Okej, idę go zabić, jakiś gościu. Aha, już ma podpalający miecz. No, nie wiem.
Mhm.
To serio to daje tego życie?
Tak.
Kurde, no. Ale, ale dla mnie.
<laughs>
Fajne było na tej wieży. Zawsze było fajnie.
Gdzie?
Na wieży. Bo to jest faraon.
No tam... No wiem, ale tam są ludzie.
No właśnie o to chodzi, że nie ma. Ja tutaj biegnę do jakiejś podziemi, do jakiegoś, nie wiem, co to jest.
A jak się stąd wychodzi?
Lobby. O, jest jakiś koleś. To co? Ja go nie trafiłem.
No to... No to...
Nie, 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 jakie to jest słabe. Chodź mówię na tego, na wieżę.
No to... No idę przecież.
Dobra.
Wieża. Wchodzę, nikogo tu chyba nie ma.
Dzisiejszym wieczorem będzie odcinek z Don't Starve'a. No chodź, będziemy razem na razie klepać.
Okej. No czemu mnie nie wyszczeliło?
Nie drzew nie wystrzeliło. Zobaczymy, że to jestem taki słaby. O nie, jednak nie jestem taki słaby.
Nie, po prostu ja jestem słaba.
Nie, po prostu ja myślę, że mam beznadziejną postać. A tam chyba mają killaura rzeczywiście. A teraz beznadziejną...
Ej, czekaj, stój, stój, stój. Widzisz, dodaję mi.
A no faktycznie, nie daje.
Ugh, bo... To chyba się nigdy nie...
Wielko...
Ej, stój, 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 stój.
Co?
Nie, nie rób, nie rób, nie rób.
Co?
Teraz masz czas sobie wymienić te, co już ten. Ja mogę.
O to dawaj. O co chodzi z tym, z tym lataniem? Ja tego nie rozumiem.
A daj mi to, rzuć mi to. Czekaj, stój, stój. Czekaj, jeszcze...
Nie da się tego wyrzucić.
No Q.
Nie da się tego.
No to z ekwipunku wyrzuć.
Bo to jest książka. Jej się nie da. No bo lamusku.
<laughs>
Aż się zupki skończą. I co wtedy? O.
Spadaj. A dostałeś monety?
Mm, tak, jeszcze brakuje mi szesnaście do awansu.
A mi ile? A, cztery.
Mm. Tutaj nikogo nie ma, to jesteśmy tylko my. Zaraz pójdziemy do tego faraona.
Dobra. A czekaj, daj mi chociaż raz.
Muszę sobie, pod, muszę sobie podekspić twoje konto.
Daj mi chociaż raz.
Podekspię sobie.
Nie.
Dobra, dałem ci chociaż raz. To... Ale nie pij cały czas potek. Okej, ten trzy się napiję.
Potek.
O. Dobra, dam ci raz.
Ej, o co w tym chodzi? Mi pisze do awansu minus cztery.
Znaczy masz już kolejną chyba skrzynkę.
Myślisz?
No po co tam wchodzisz? O kurde, nie wiedziałem, że tutaj będziesz.
O ty! <laughs> Nie mam skrzynki.
No to nie wiem.
A nie, do awansu, a pod spodem mi pisze osiem. Dobra.
Aha, no to właśnie osiem ci brakuje.
No dobra, wiem, wiem.
Nie wal tak w tą klawiaturę!
Ty masz dobrą tą klasę.
On jest beznadziejna, bo ja nie wiem, co robi moje latanie. Uzyskałeś trzy, dwa, jeden. No nie wiem, o co w tym chodzi. A jeszcze się napiję ładnej potki. Okej, teraz piję. Znaczy zupki.
Potki zup. No jak?
Okej.
Nie, ja idę na faraona.
Idziemy. To chodź.
A co to jest to trzecie?
Nie wiem, tam pe- zobacz, tam coś jest.
Dobra. A to trzecie to jest arena.
Dużo jest tam ludzi?
A nic.
No to idę na tego.
Na faraona.
No. O Boże, o jest tam tutaj dwóch i mają sojusz jeszcze. Nie. On będzie złe.
No to źle. Dobra, jestem.
No Jezus, jak on bije.
Wow.
Jak on dobrze bije.
Tak mnie wyrzuciło, że prawie tam na górze utknęłam. O, pomogę ci z nim. Ło, podpala.
A bo ty... Aha, sorry, to ty.
Mamy sojusz.
No spoko. O Jezu.
Okej, jednego już. Nie, tylko nie on. Zabił mnie.
Ale na niego idę. No nie wierzę.
Pomogę ci.
Jeszcze go wyrzuciła.
A wiesz, bo on sobie zjadł to jabłko.
Jezus Maria, wyrzuciło mnie to, te płytki naciskowe.
Wiem też. On zjadł sobie jabłko.
Nie, nie wierzę.
No taki kit.
No ja potrzebuję tego.
Oni jedzą jabłka. I mają sojusz.
Właśnie widzę, że mają sojusz.
To ja idę na drugą stronę.
Bo tutaj robię asasina. O, ten koleś... O!
Co? Co?
No nie!
Znowu?
Klepa, klepa, klepa. Kurde. Ma...
Potrzebuję więc.
Ogar. Nie. Nie no, zaraz kończymy. Jeszcze dzisiaj muszę wylosować tą kolejną rangę. No nie wierzę, nie, ja, ja, ja na tobie będę chyba ekspił.
No ja nie. No ja na tobie.
Nie.
Nie oszukuj.
Chodź, idę cię zabić, stój, idę cię zabić. Za tobą, stój.
<laughs>
O, ten koleś je, szybko.
Czekaj.
Zabiłem cię? Dobrze, jeszcze raz. Chodź.
Nie.
O ja.
Nie, nie złapiesz mnie.
Jasno. Nie, wcale.
Czy ty za mną idziesz?
Nie.
Aha, okej. To dobrze.
No co? Chodź w nich, chodź, wbijaj w nich, wbijaj w nich.
<gasps> Jest, jest! To... Sorry, sorry.
Brawo, brawo, brawo. Ej, chodź szybko.
A musisz mi pomóc.
Dawaj, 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 bij go, klep go, klep go.
Dobra.
Dobrze, i teraz ja ciebie, teraz ja ciebie, teraz ja ciebie, teraz ja ciebie.
<laughs> Nie. Ja muszę mieć dzisiaj klasę. O nie.
Nie, goni mnie. Co to lata? Ło! To działa to latanie, no faktycznie to działa, to trzeba przytrzymać.
Możesz latać?
Tak, ja już wiem, jak to działa, to trzeba przytrzymać.
No masz fajne.
Zabijemy go, zabi a, ale już chyba wiem, jak to działa. Czy tak działa? Nie, nie wiem, jak to działa.
Nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, ale okej.
Czy to działa? Nie, to nie działa.
<laughs>
Ale przez chwilę leciałem.
No i fajnie.
Okej, zabiłem. O, mogę losować klasę.
Ale pomóż mi.
Nie wiem. Mm, ja muszę zginąć. Zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, bo zaraz kończymy.
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No, no to już losujemy klasę i kończymy na ten odcinek.
A moja...
Losuj, losuj. I to jest klasa zombiak.
Mi zostało tylko... pi-
O, spoko.
A mi... Ej, ale mi zostało tylko pięć.
Dobra. I tą klasę przetestujemy w następnym odcinku. Żegnamy się, była ze mną Dolinka, cześć.
Cześć.